You know what I'm saying?
So I said, fuck it, I'm taking all the stereo equipment back, and I did.
Powiedziałem, ściemniacie, zabieram sprzęt i zabrałem. Wyluzuj!
J-Rock, baby. J-Rock, baby. You can't take that shit, dog.
Nie możesz nam tego zabrać, ziom.
Went back to the laundry room, there's more fucking stereo equipment on top of the laundry machine.
Poszedłem do łazienki, mieli tam sprzętu aż pod sufit, no to wziąłem.
2 turntables and a fucking microphone. I took all that stuff, smashed a bunch of albums, which maybe I shouldn't have did, but fuck it.
Rozjebałem o ścianę parę płyt. Wiem, że nie powinienem, ale olewka. No i potem zabrałem jeszcze suszarkę.
And then I said, you know what, I'm taking their dryer too.
Super, zajebiście.
That's awesome. That's awesome.
Do you think maybe, I don't know, would you want to get drunk with me or something?
Może byś chciała umówić się ze mną na wódkę?
Sometime?
Kiedyś?
Yeah, totally get drunk with you.
Pewnie, że tak.
Here's fucking Cyrus!
Cyrus przyjechał!
Dennis.
I Denis, i Denis, i Terry, i Terry!
And Dennis! And Terry, fuck off, let's go.
Oh, you did this for us, Julian?
Idziemy.
I don't know what the fuck you're talking about, Cyrus!
Nie wiem, o czym mówisz.
Then why the fuck are you standing behind my car?
To dlaczego się kryjesz za moim wozem?
Come on, boys, Bubbles is crying here.
Słuchajcie, Bubbles przez was płacze.
Let's put our guns down.
Odłóżcie klamki, możemy walczyć na pięści.
Fight this out with our fists.
Oh, yeah, that's a good idea, Ricky.
Świetny pomysł.
All right, I'm coming out. Don't fucking shoot me.
Dobra, wychodzę, nie strzelajcie.
Don't shoot me.
Czy to dobry pomysł?
I'm gonna put the trunk down here, guys. We're gonna put our guns right on top of it.
Odkładam broń na dach, kładę ją.
We'll have a big fucking fist fight.
Będziemy walczyć na pięści.
Come on, Cyrus, you fucking big mean bastard.
No dawaj, Cyrus, ty kmiocie.
Bubbles went up the
Odłóż broń, co robisz?
The cocksucker's gonna got him!
Ten skurwiel ma broń.
Fucking Terry! Fuck you, Cyrus!
Co za debil z ciebie, Terry.
Nothing's gonna get fucked up.
Przynieście wodę.
Fuck was that, Julian?
Co jest, kurde faja?
Not the kind of person to say I told us so, but you know what?
Nie jestem z tych, co ciągle mówią, a nie mówiłem?
I told us so. I fucking I told us so.
Ale wiesz, co ci powiem? Kurde, a nie mówiłem?
You know what I'm saying? Me and the Rock Pop got gang of groceries down to a science, right?
Sklejacie akcję, jeżdżę z brygadą ziomali pod supermarket na Jumę.
You know what I mean? For real.
Codziennie wybieramy inną zmianę, żeby ci pojebani robole się nie skapnęli, kim jesteśmy.
We just roll up to a different parcel pickup every day, you know what I'm saying? Make sure them grocery bitches ain't there, you know what I'm saying, T?
I chuj, jumiemy i grzemiemy, nie?
Straight up. Jack in, throw it in the whip, right?
Nie, nic.
Leahy, what the fuck you looking at with your skirted egg?
Lej, co się tak ląpisz?
Never mind, J-Rock, keep her moving.
Nieważne, jedź. A ciebie czemu widzę bez cheeseburgera, ty z paślaków mordę kopany?
Randy, why don't you go on and eat a cheeseburger, you basketball-eating walrus-ass motherfucker?
Frig off, J-Rock.
Rzuciłem cheeseburgery.
Actually, I'm off the cheeseburgers now.
Randy, don't play me like some fucking sucker, dog.
Randy, daruj sobie, jakbyś rzucił cheeseburgery, to byś nie miał takiego bebecha, nie?
Motherfuckers with guts like that ain't off the cheeseburgers. Motherfuckers with guts like that definitely are on the cheeseburgers, dog.
Zadanie.
Ray, that's cold, dog.
Do widzenia. Ale jesteś.
85 motherfuckers, dog.
Dziękuję wam. Gnojki.
We'll be back, motherfuckers.
Nice to see you. Yeah.
Off.
Ray.
Ray, co?
Hi. What? You didn't see $60 lying around, did you, bud?
Nie widziałeś 60 baksów, co tu leżały?
$60. Yeah, $60 there on the It's gone.
60 baksów? Tak, położyłem je na stole i zniknęły. W dwudziestkach?
20s or something? What?
W trzech dwudziestkach.
320.
What do you? No, I didn't.
Nie widziałem. Szukałeś za kanapą?
Fuck no. Sorry. Did you check in your couch or anything?
Ray, there were $60 there when I went to bed.
Położyłem tu 60 baksów, jak
Now it's gone.
What do you think?
poszedłem spać i ich nie ma.
What are you saying? I stole your money? Is that what you're saying?
Well, I don't know what I'm trying to say here, Ray.
Chcesz powiedzieć, że ci je ukradłem?
It's gone.
You're saying I stole your money.
Nie wiem.
The guy's sleeping on my couch.
Mówi, że go okradłem, śpi na mojej kanapie i nic nie płaci i oskarża mnie o kradzież 60 baksów.
I'm not charging any rent, and you're accusing me of stealing $60. That's what it
Dobrze rozumiem?
Well, has anybody else been in the
sounds like to me.
Ktoś jeszcze tu wchodził?
trailer since I've been to bed?
Nie. A kasa zniknęła.
No.
Zbieg okoliczności.
Well, it's fucking gone.
Coincidence, man.
Ricky, zostaw ich.
Ricky, leave those guys alone. Come on.
Fuck, those guys are stupid.
Co za debile.
What are you doing with them today anyway?
Co dziś z nimi robisz?
It's just a training day.
Robię im ćwiczenia.
Oh, piece of advice.
Coś ci poradzę, skoro ich trenujesz.
You ever run a corner in trouble?
Traktuj ich jak psy.
Treat them like fucking dogs. That's the only thing that works. Boys, sit.
Chłopcy, siad!
Sit.
Siad!
Julian's training program is so much better because he's got a list of commands and terms that he uses with us.
Trening u Juliana jest super. Ma listę komend, których stale używa. Traktuje nas prawie jak równych sobie i zawsze używa tych samych poleceń.
And he almost treats us like an equal, and he'll use the same types of terms and words over and over again.
Chodzimy.
Well, there's too much fucking ruckus, boys.
Za głośno jest.
I'll take care of it.
Tato, zajmę się tym.
Keep the ruckus down.
Ma być ciszej.
I'm not gonna put my dad in a jeopardization of a fucking hash driveway in his yard.
Jeszcze jedno. Nie chcę narażać ojca i rozkładać mu hasz na podwórku.
Fuck is that?
Rick, remember back in the bowling alley days?
Pamiętasz, jak chodziliśmy na kręgle i chowałeś gandzie w ramce papierosów na ziemi?
You hide weed in a smoke pack on the ground? The cops come.
Glinom się mówiło, to nie nasze, leży sobie.
It's not yours, it's just laying there.
To taki sam mechanizm, nic nam nie grozi.
It's basically the same fucking thing. Your dad sleeps in his lot. They can't do shit to him.
Pieprzysz bez sensu.
Jimmy, that doesn't make fucking sense. It does make sense.
Właśnie, że z sensem.
You know what else? I cannot work with these fucking dicks.
Nie mogę z nimi pracować.
I'm gonna give you an ultimatum right now.
Daję ci ultimatum. Albo ja, albo Goofy i Pinokio.
It's either me or Gumby and Puffukio.
Boys, keep that stuff up.
Nie przerywajcie. Dobrze wam idzie. Chcę być taka jak jej ojciec.
She wants to be just like her dad for some reason.
Nie wiem dlaczego, bo kolo jest pojebany.
I don't understand it because he's totally fucked in the head, but she looks up to him.
Trey's gotten a couple fights, just throwing balls at people, but to me, that's all part of growing up.
Trinity się parę razy pobiła, rzuca butelkami, ale ona po prostu dorasta.
Well, the thing with kids and growing and getting learnings and stuff is that you can't lie to them.
Dzieci dorastają, uczą się nowych rzeczy. Najważniejsze, żeby z nimi być szczerym. Jak się dzieciom czegoś zabrania, robią to tym chętniej.
Basically, if you want to tell children they can't do something, they're going to want to do it more. When I was young, I did all kinds of crazy shit, and I turned out wicked.
Jako dziecko byłem okropny, a jaki wyrosłem?
That's because my dad was fucking cool.
Bo tata był super.
He let me do shit. You know, I was allowed to drive his car around the park.
Pozwalał mi jeździć wozem po parkingu i do szkoły. Pozwolił mi hodować trawę w szopie, jak byłem w 7.
Basically, took my dirt bike to school, let me grow dope in his shed in grade 7.
klasie. Na tym polega wychowanie dzieci.
You know, that's what good parenting is all about.
Trzeba im dać trochę wolności.
You gotta let them have a bit of freedom.
I się zapalił.
Remember?
Pot's on the stove.
Olej na kuchence, tak powiedział inspektor.
That's what the fire inspector says. Some idiot.
God, the French.
Boże, olej od frytek.
Get those fucking firemen off the driveway.
Ricky, przegnaj strażaków z podjazdu, niech wszyscy spadają.
Get these people the hell out of here. Quick. Guys, if you don't mind, just get off the driveway, please.
Dobra. Proszę, bądźcie tak dobrzy i zejdźcie z podjazdu.
It's the only thing my dad has left, and it's kind of soft from all the fucking heat.
Ten podjazd to wszystko, co zostało ojcu, a od gorąca zmiękł.
Please, just get the hose and shit off there, everything. Hey, everybody.
Zabierzcie proszę te sikawki i w ogóle.
Fire's over. It's all fucking out.
Pożar zgaszony, przedstawienie skończone.
Please clear out of here. Thanks for all your help, guys, with all your water and everything else you did.
Dzięki za polewanie i w ogóle. A teraz spierdalać z podjazdu.
Get off the fucking driveway, seriously about that.
Więcej nie będę powtarzał.
I'm gonna ask you again. Everybody else, just please go home.
Wszyscy do domu.
My dad wants to be alone right now. Show some fucking respect, please.
Zostawcie ojca w spokoju, chcę być sam.
Get the fuck out of here. I'm serious.
Trochę kurwa szacunku.
What are you looking at? Nothing to see here. A little bit of a tiny fire. We're gonna fix it up.
Spadać na bambus, poważnie mówię.
Fuck off.
Pieprzony barak.
Right trailer down, Ricky.
God, you were cooking French fries.
Kurde, smażyłeś frytki.
You could easily burnt this trailer down.
No to mogłeś spalić barak.
That's what I'm saying.
No właśnie, spaliłem go.
I fucking did it this time.
Ricky powiedział, żebym o tym nie myślał, żebym zapomniał, ale nie potrafię.
Ricky told me to just not think about it and it would go away, but my brain doesn't work that way.
Nie umiem o tym nie myśleć. Spaliłem Rayowi dom.
I can't just put it out of my mind. I burned Ray's home down.
Ale wiem, że sprawdziłem gaz. Wiem, że go wyłączyłem.
No, I checked that fat, though. I know I turned it off.
I was planning on taking the blame because, I mean, there is a pretty good chance that I did.
Chciałem wziąć winę na siebie, bo bardzo możliwe, że to ja spaliłem barak.
Well, I mean, I did do it.
To znaczy, ja to zrobiłem, ale Bubbles wziął winę na siebie, więc w takiej sytuacji co miałem zrobić?
But Bubbles took the blame, so once someone takes the blame, what do you do? I couldn't take it then.
Już nie mogłem wziąć winy na siebie.
He had already taken it. You never seen a trailer fire before? It's not a big deal.
Nigdy pożaru nie widzieliście?
Get the fuck out of here. Fuck off.
Co to, cyrk na kółkach?
Two words. Fuck. Pretty easy to understand.
Wypierdalać stąd! Dwa proste słowa, wypierdalać i stąd, wypierdalać stąd!
Off. Real easy to understand. Fuck off.
Ricky, my friend, Shitty Bill, he towed here for us.
Mój kumpel Bill, zasraniec, nam ją przywiezie.
Shitty Bill.
Bill, zasraniec?
He's a friend of mine from Cart Salvage.
Taki kumpel, też naprawia wózki.
He pooped himself when he was a little guy.
Raz się obestrał jako dziecko i taką dostał ksywkę.
The name kind of stuck. Don't call him Shitty Bill, though.
Ale nie mów tak na niego.
Can I do the gear, Shitty? Which one is it?
Zasrańcu, tak?
Right here?
Mogę?
All right, thanks a lot.
Shitty, why the fuck is this taking so long?
Ej, zasrańcu, co tak długo?
Get her up there, Shitty.
Idź, zasrańcu.
Look, buddy, it's awesome.
Are you sure he's gonna like it?
Patrz, stary, jaka zajebista.
That's right. Guess what I got you, buddy?
Rej, zgadnij, co ci przywiozłem.
Shit.
Jakieś gówno?
Army tent.
Namiot wojskowy.
You got me an army issue tent, that is?
Przywiozłeś mi prawdziwy namiot wojskowy i naczynia kuchenne i polówkę.
Got your pots, pans, cot, all the necessities, Rick.
Całe wyposażenie.
All the what?
Całe co?
Necessities.
Wyposażenie. Nie znasz takiego słowa?
You don't know what that means, do you?
Yeah, maybe I do.
Może znam, może nie.
Maybe I don't. Maybe I don't give a fuck about your big goddamn self-helper book words that you're taking and spitting out of your mouth.
Może mam w dupie twoje słowa z poradnika dla harcerzy?
Oh, Ricky, no.
Ricky, przestań.
No, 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 no. What are they gonna do, kick me out? Mr. Leahy and Randy to the fuck off department?
Pan Lej i Randy proszeni do działu z dupy, dziękuję.
Mr. Leahy and Randy. Boys, 99.99 plus the tax and stuff.
Ile to jest 99,99 plus VAT?
Like 75.
75?
No, Ricky, it's 114.98.
Nie, 114,98.
What are you doing, Rick?
Co robisz, Ricky?
You don't need to call the cops.
Ale po co?
I mean, you guys are smarter than real cops.
Jesteście mądrzejsi niż policja.
You guys are mall cops. Why do we need real cops?
Robicie tę samą robotę. Po co wam policja?
Misunderstand.
Oni mieli zapłacić, dałem im czek.
I went to car with the rocket. These guys are supposed to pay for it. I gave them a check.
Mają go pewnie w kieszeni, sprawdźcie.
It's probably in one of their pockets. Just check them.
Which guys?
Kto go ma?
Probably that guy with the Ronnie shirt on.
Ten gościu z Ronim na koszulce.
Do you want to, Mordecai Horatio, you want to check their pockets, see what they got?
Mordechaj, Horacy, przeszukajcie ich.
That's my gum out of my car.
Moja guma, mój samochodzik, mój grzebień.
That's my fucking comb. What are you guys doing? You trying to rip me off to buy drugs?
Co wy sobie myślicie? Kradniecie moje rzeczy na narkotyki?
Oh, there's the check right there. I bet they're gonna fucking cash that in for drugs too, aren't they?
O, tu jest czek, pewnie go chcieli zabrać i kupić sobie narkotyki.
It's for the amount of the rocket.
Na tyle, co kosztuje rakieta.
Yeah, no tax. Made it to the store. I'm not gonna lie to you here, guys.
Plus podatek, przecież bym was nie okłamał.
I used to be a mall cop, like I said. The fake check trick works every fucking time.
Sam byłem ochroniarzem.
Basically, you figure out how much something costs, just fill out one of the old man's checks like this.
Numer z fałszywym czekiem zawsze działa. Sprawdzam, ile coś kosztuje i wypisuję czek ojca.
And that way, if you get caught, I just say everybody was gonna pay. I mean, mall cops are really dumb compared to real cops.
Jak mnie złapią, mówię, że ktoś inny miał zapłacić.
It's gonna be easy. In the worst case scenario, you get caught, just cancel the check.
Ochroniarze są nawet głupsi niż gliniarze.
You never have to pay.
W najgorszym przypadku anuluje się
It's awesome.
All right, listen, I guess we got mixed up there.
potem czek. Słuchajcie, zaszła pomyłka.
I'm sorry about that, boys. You're free to go.
Przepraszam, możecie iść, przepraszam.
I apologize.
Nic
Nice to meet you.
All right, take care.
nie szkodzi. Uważajcie na siebie.
Actually, you guys are gonna stay here.
Wy dwaj zostajecie.
No.
Nie, stary, zrób coś.
Dude, man, do something.
Well, you shouldn't have tried to fucking rip me off.
Trzeba było mnie nie oszukiwać.
You guys fucked up big time. Listen, trust me, you fucked up.
Spieprzyliście akcję, poważnie.
Thanks, Julian.
Dzięki.
Sit down, guys.
Siadajcie.
All right, I'm gonna have to get some names here.
Jak się nazywacie?
I'm Corey Leahy.
Corey Lay.
Trevor Lee.
Trevor Lay?
Are those your real names, boys?
Naprawdę?
Yes, sir.
Are they really?
Naprawdę. To wasze imiona?
No, I'm Trevor.
Nie, ja jestem Trevor, a on Corey.
Corey, you were wrong.
And
Popatrz na mój skafander.
Can I put it on the launch pad there, Commander?
Mogę przejąć stery, kapitanie?
All right. Bubbles, are you sure you're gonna play space here?
Proszę. Musimy się
This is
Come on, Ricky, look at this.
bawić trochę obciach.
This is awesome.
Co ty?
Mission Control, this is Commander Bubbles.
Popatrz, jakie zajebiste.
I'm getting an MPS warning light on the link monitor control subsystem.
Baza, zgłasza się kapitan Bubbles, włączam ostrzegawcze światło MPS na monitorze kontrolnym podsystemu.
I'm requesting reallocation of main fine to the CDS at level 6.
Proszę o zgodę na realokację działa na pozycję CGS-6.
Please advise. Copy that, Commander.
Reallocating there, Commander Bubbles.
Odbiór, proszę realokować, kapitanie.
Breaker, breaker, come in Earth.
Test Ricky.
This is Rocket Ship 27.
Uwaga, uwaga, mówi rakieta numer 27. Kosmici mi coś zjebali w ósmym silniku.
Aliens fucked over the carbonator on engine number 4. I'm gonna try to refuckulate and land on Juniper.
Jak ich opierdolę, to wyląduję na sraniuszu.
Hopefully you got some space weed over.
Chyba tam hodują kosmiczny hasz. I jak?
How's that, buddy? I don't fucking know.
Nie za dobrze.
Ricky, that's not very good. Use space words, real ones, not talking about space weed.
Spróbuj używać takich słów jak astronauci, a nie nawijasz o kosmicznym haszu.
Nice power rockets are firing all over the place.
Rakiety atomowe mnie atakują, mają lasery, strzelają.
They got lasers that aren't shooting, and Bubbles, I can't fucking do this.
Bubbles, nie potrafię, nie łapię tej kosmicznej gadki.
My brain doesn't work with space talk. I hate playing space.
Nie lubię się bawić w kosmos.
Julian, make him do it right.
Naucz go.
Remember when you helped Daddy steal a car battery? It's kind of like the same thing.
Pamiętasz, jak pomagałeś ukraść tacie akumulator?
You put this little thing on here, this one on there.
To coś identycznego. Trzeba to przyłożyć tu, a to tutaj.
Thirsty. Take this thing right here.
Can I have a drink of water from your bottle there, Jimmy?
Ale mi się chce pić. Dasz mi łyka wody, Jimmy?
Leave Mr. Leahy alone, Ray. Get your own water.
Kup sobie własną wodę.
Oh, I want some of Jimmy's water.
Nie, chcę jego wodę, bo to ognista woda, co, Jimmy?
That's the kind that gets you fucking drunk. Isn't that right, Jimmy? He walks around the park. He's got the bottle of water.
Chodzi po parkingu z butelką.
Everybody thinks it's water, but it's vodka.
Wszyscy myślą, że to woda, a to woda.
It's the oldest trick in the book.
Najstarszy numer świata.
I think he learned that from me. I was doing that when I was, 20, 30 years ago, trying to hide it from Tammy.
Ode mnie się nauczył. Sam tak robiłem 20 lat temu, żeby Tami się nie skapowała.
Huh?
You guys can argue about who's drunk
Ray.
Nie kłóćcie się o alkohol przy moim dziecku.
and who's not away from my daughter.
Please?
Ray, you're nothing but faking a disability because you got nothing better to do than to bother decent people because your own life's a big pile of burning shit.
Ray, jesteś zachlanym symulantem. Nie robisz nic poza zatruwaniem życia uczciwym ludziom, bo twoje własne życie to kupa gówna.
Sorry, Randy, why don't you ask Jim where he's been the past few nights between 3 and 5 and 9 to 11:15.
Tak, Randy? Spytaj Jima, gdzie spędzał ostatnie dni między 3 a 5 i między
Go ahead, ask him where he goes.
He's playing bridge at the hospital, Ray.
9 a 11. Grał w brydża w szpitalu.
My arse, he's going down the strip club, getting drunk every night, telling everybody he's off the booze.
Sranie w banie, siedział na striptizie i się uchlewał.
Yeah.
A wiesz dlaczego?
You know why, Randy? Because Jim Leahy is a fucking drunk, and he always will be.
Bo Jim Lay to chlor i nigdy się nie zmieni.
Okay, boys, here we go.
Panowie, odpalamy.
Blast shields down.
Silniki gotowe.
Main engine is a go.
Give me a drink, Randy. Give me a drink.
To prawda?
Let it go, Randy.
Wezmę łyka.
5.
To wódka.
It's vodka. 131 proof, bud, straight up.
Wódka i to niezła, naprułem się.
Fucking wasted.